Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku informacyjnym. E, tak jak wskazuje jego tytuł, porozmawiamy sobie przede wszystkim o tutorialu, bo o niego najwięcej osób się pyta. E, otóż e, internet chodzi już dobrze, z internetem nie ma już problemu, więc z wrzucaniem filmów też nie powinno już być takich jakichś problemów różnych innych. Natomiast nadal nie mam mikrofonu. Mikrofon zamierzam kupić albo w okolicach wtorku, albo piątku, więc sądzę, że od pierwszego września udałoby się znowu zacząć wrzucać filmy. E, no, jakbym w piątek w najgorszym przypadku kupił, no to z piątku na sobotę już można by było coś ewentualnie wrzucić, czyli no mniej więcej, no na szczęście zaczyna rok szkolny mm, od poniedziałku, czyli no jeszcze tam w wakacje byście zobaczyli część tutoriali do oczywiście moda Red Power. Już teraz stworzę odpowiedni świat, który w międzyczasie będę uzupełniał o mm, odpowiednie instalacje, które potem tylko i wyłącznie nagram i opowiem o nich, czyli będzie już wszystko gotowe, więc to jest tylko kwestia oczekiwania na mikrofon. E, jako że jadę właśnie na początku tygodnia do Wrocławia, mam nadzieję, że we Wrocławiu kupię taki jakiś tańszy mikrofon, a jak nie, no to w piątek u siebie tutaj w okolicy. Mm, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Let's Play będzie trochę mniej, jeden Half-Life i jeden Let's Play z Minecrafta w tygodniu, natomiast we wrześniu będą po dwa odcinki tutoriali. Od października e, zapewne będzie wszystkiego tylko jeden odcinek tygodniowo, bo to będzie aklimatyzacja i tak dalej, więc najprawdopodobniej nie będę miał czasu. Ale to jeszcze tym się nie zajmujmy, więc powtórzę jeszcze raz, od pierwszego września ruszamy z tutorialem do Red Power dwójki. Jak to było? Give me a village, chyba w ten sposób. E, done i create. Zobaczymy, czy to się ładnie wygeneruje. Building terrain. No i to w zasadzie byłoby na tyle tego odcinka informacyjnego. Więc będzie mikrofon, będą odcinki. O, odcinka, odcinki, ciągle się powtarzam. Nadal nie ma modów oczywiście pod najnowszego Minecrafta. Jeszcze nie są dostępne i będzie to trwało dość długo, ponieważ pojawił się, jak wiecie, nowy tryb gry LAN na singlu, tak więc wszystkie mody muszą zostać ponownie przepisane. Tym bardziej, że Forge został całkowicie przemodelowany. Dobrze, więc żegnam Was bardzo serdecznie i przepraszam za te różnego rodzaju niemiłe opóźnienia.